Krótkie pytanie od wujka Google dla doktora Mateusza Jęckowskiego. Czy naprawdę nie mogę po prostu schudnąć bez operacji? Czy to nie jest droga na skróty?
Moje ulubione powiedzenie, operacja droga na skróty, czyli trzeba zaufać tabunie obcych osób, poddać się znieczuleniu ogólnemu, jeszcze żeby jakiś obcy gość lub pani chirurg grzebał w brzuchu i wycinał mi jakieś rzeczy. I to jest rzeczywiście ta droga na skróty, łatwizna. To zdecydowanie tak jest. Oczywiście nie jest. Otyłość w tej chwili jest chorobą i to jest uznany fakt. W związku z czym każdy ze stopni otyłości ma swoją drogę. Kiedy wchodzi nadwaga, pierwszy stopień otyłości, ta zmiana behawioralna jest możliwa i wtedy rzeczywiście ta otyłość będzie wystarczająca do zwalczenia za pomocą takich zwykłych po prostu schudnięć. Następnie kolejny stopień otyłości, my możemy myśleć o farmakoterapii. I tutaj nawet jedna pacjentka mi powiedziała, mówi, cieszę się, że porozmawialiśmy o tym, cieszę się, że pomógł doktor mi tymi lekami, bo ja w końcu zaczynam panować nad swoim apetytem. Bo to rzeczywiście tak jest, że pojawia się ta insulinooporność, pojawiają się te wszystkie związane zmiany metaboliczne, które wiążą się z otyłością. I to one właśnie powodują te problemy. No i potem przekraczamy tą granicę, to 40 BMI i wtedy rzeczywiście to już jest mocno za późno na leczenie farmakologiczne i wtedy póki co, może niedługo będą jakieś wyśmienite leki i będziemy mieli taką możliwość, cały czas trwają na tym badania, ale w tej chwili nie ma innej możliwości niż leczenie operacyjne, bo to nam daje jakby długotrwałą remisję. Przygotowanie 6 tygodni, nie wiem, czy to jest droga na skróty, raczej nie. W związku z czym rzeczywiście, jeśli się nie da inaczej, no to trzeba w ten sposób.